Hej, cześć, witajcie w odcinku informacyjnym z gry Jurassic World Evolution dwa. Dzisiaj przedstawię wam, co jeszcze trafi do gry ósmego marca wraz z aktualizacją, ale bez zbędnego przedłużania intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Oprócz płatnego D L C tego samego dnia do gry wejdzie darmowa, podkreślam darmowa, aktualizacja, która również ma swoją zawartość, a w niej, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, zostaną dodane nowe dekoracje, co oczywiście jest dobrą wiadomością. Dzisiaj możemy zobaczyć na kilku zdjęciach, o czym mowa, ale na pewno nie wykładali tutaj na stół wszystkich kart i takich dekoracji pojawi się znacznie więcej. Na początek dwa screeny, z których możemy wywnioskować, że teraz będziemy mogli stworzyć, powiedzmy, opuszczoną bazę, czy nawet nie opuszczoną, ale taką bardziej zarządzającą część parku, bo do gry wejdą takie elementy jak beczki, skrzynki, naczepy od ciężarówek, prawdopodobnie jakieś namioty, magazyny na zapasy. No jest tego dosyć sporo, jak się przyjrzycie tym zdjęciom, zatem opuszczona baza Lost World stoi przed nami otworem. Ale w kwestii dekoracji to jeszcze nie wszystko, bo zostanie dodany również wybieg raptorów. Wybieg, czy tam przechowalnia, zagroda, zwał jak zwał, wiecie, o co chodzi. Doda to trochę więcej immersji w erze Jurassic Park, ale fajnie by było, gdyby miała ona jeszcze jakieś zastosowanie. Dodatkową dekoracją, jaka się pojawi, będą fontanny. Wreszcie coś, na co wiele osób czekało, w szczególności osoby, które grały w Jurassic Park Operacja Genesis. Mam nadzieję, że widoczna na zdjęciu fontanna nie jest jedyną, jaką otrzymamy, tylko powiedzmy taką średniej wielkości, bo fajnie by było móc postawić też jakąś trochę mniejszą, no ale jeszcze zobaczymy. W zapowiedzi D L C pojawiła się wzmianka o podglądzie dinozaurów. I mamy również screen, który pokazuje, co autorzy mieli na myśli. Część osób twierdzi, że jest to narzędzie, które umożliwi nam tworzenie młodych, bo są takie opcje jak wysokość czy wybranie kolorystyki, ale moim zdaniem nie mają one racji. Spójrzcie, są to ustawienia światła, czyli w dalszym ciągu siedzimy w podglądzie dinozaura przed jego wytworzeniem. I teraz dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, jak nasz dinozaur będzie wyglądał z takim czy takim skinem, z lewej bądź prawej strony, pod słońce czy nie. Takie jest moje zdanie, ale na pewno nie jest to żadne wprowadzenie młodych osobników. Swoją drogą, skoro mogą stworzyć tak zaawansowane narzędzia do podglądu samego dinozaura, to czy nie mogliby tego wykorzystać w jakiś sposób do tworzenia na przykład wodospadów w grze? Tak tylko głośno myślę i raczej zdecydowanie więcej osób ucieszyłoby się z takiej zawartości.
Na sam koniec info o zawartości płatnej, mianowicie mowa tutaj o fluorescencyjnych parazaurolofach, bo został udostępniony klip, jak się to ma w praktyce i co uważam wyszło im naprawdę dobrze i zaczynają się pojawiać argumenty, żeby zacząć prowadzić rozgrywkę w nocy. Zatem ja was zostawiam tutaj, obejrzyjcie sobie, jak to wygląda, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, piąteczka.
Parasaurolophus lux is another of Doctor Wu's more unique creations. The marriage of genes from a variety of marine creatures has given the herbivore a fascinating bioluminescent skin, truly a sight to behold after dark.